Skończyłam najlepsze studia na świecie z grafiki komputerowej i teraz zajmuję się projektowaniem logo dla największych firm z całego świata. Ostatnio o pomoc poprosiło mnie Spotify, ponieważ ich logo to jest istna porażka. Naprawdę dawno nie widziałam nic głupszego. Mamy tutaj jakieś kreski, które trochę wyglądają jak symbol Wi-Fi, ale słuchajcie, to jest scam, bo Spotify nie daje Wam wcale Wi-Fi. Na szczęście wiedzieli, kogo poprosić o pomoc. Oczywiście mnie. Odpowiedzmy sobie na pytanie, o czym myślimy, jak myślimy o muzyce. No oczywiście o słuchawkach, stąd tutaj słuchawki. Komunikacja do klienta to podstawa, dlatego należy też napisać zawsze nazwę firmy w logo i to właśnie tutaj uczyniłam. W kolorze zielonym, bo to było jedyne, co było dobre w tym starym logo. Obserwujcie po więcej mojego geniuszu.